Nasi rodzice urodzili się i wychowali w czasach P R L u.
Jak się żyło, co robiło, znamy z ich opowieści.
Tamte wcale nieodległe czasy zainteresowały nas na tyle, że postanowiliśmy pogłębić swoją wiedzę i przygotować ten film.
Pytał tatarak trzcinę, kochanie, co ty na to? Rozkwitło nad Olsztynem astronomiczne lato. Lato astronomiczne, gorące, artystyczne, znów słońce. Zatrzymamy, trzymamy, ruszymy z ziemią w taniec.
Już po drugiej wojnie światowej Olsztyn, jako miasto wojewódzkie, stał się najważniejszym ośrodkiem województwa olsztyńskiego. Duża ilość osób napływająca z innych miast, jak i ze wsi, powodowała, że ludność miasta stale rosła. Dodatkowo budowa nowych osiedli mieszkaniowych zwiększała ilość mieszkańców. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku poczęło odradzać się dynamicznie prywatne rzemiosło, zwalczane w poprzednim okresie. Na koniec roku odnotowano istnienie stu dziewięćdziesięciu ośmiu zakładów zatrudniających dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób. W następnym roku liczba zakładów wzrosła do dwustu osiemdziesięciu. Łącznie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku istniały dwieście sześćdziesiąt trzy zakłady rzemieślnicze zatrudniające sześćset dwieście dwadzieścia dwie osoby.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ruszyła produkcja w Olsztyńskich Zakładach Samochodowych. Trzy lata później uruchomiono Olsztyńskie Zakłady Graficzne. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku odbyły się centralne dożynki, dzięki którym w mieście zbudowano nowy stadion i zmodernizowano układ komunikacyjny. Najbardziej charakterystyczne obiekty Olsztyna powstały w czasach P R L u.
Targ Rybny, dawny plac generała Karola Świerczewskiego, który w tamtych latach był nazywany Karolkiem. Targ Rybny ma w tamtych latach miał kształt kwadratu w wyniku zburzenia kamienic pomiędzy placem a ulicą Staromiejską. Był miejscem różnego rodzaju kiermaszy, jarmarków oraz innych zabaw ludowych.
W czasach P R L u w miejscu dzisiejszego sklepu sportowego mieścił się Pewex, czyli po-, y, popularny jak na tamte czasy sklep, w którym można było, e, nabyć żywność i różne artykuły spożywcze, chemiczne z zagranicy, czyli z Ameryki i z innych różnych krajów, za kartki lub dolary.
Latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku na olsztyńskiej Starówce oraz w okolicach miasta zostały nakręcone sceny serialu wszechczasów, jakim było Stawka większa niż życie.
W mieście działało wiele kin, między innymi kino Grunwald, które teraz, które było zlokalizowane przy Wojska Polskiego, gdzie teraz mieści się W S P. Odrodzenie czy Polonia, wszystkie nieistniejące, ponadto wzorem innych polskich miast, otwierano w okresie letnim kina na otwartej przestrzeni, w odróżnieniu od kin. Bardzo małą wagę przywiązywano do działalności teatralnej, w Olsztynie działało tylko dwa teatry.
Dawniej plac Jana Pawła drugiego był nazywany Placem Wolności.
Olsztyńskie Planetarium Astronomiczne zostało utworzone dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.
pięćset lat po urodzeniu <laughs> Mikołaja Kopernika.
Mieści się dzisiaj na Alei Piłsudskiego.
I zajmuje mie- drugie miejsce w Polsce. Jest również siedzibą y, Federacji Miast Kopernikowskich.
W połowie lat siedemdziesiątych otwarto całoroczny basen zlokalizowany przy ulicy Głowackiego. Wydarzenie to było o tyle przełomowe, gdyż dotychczas w mieście nie było żadnej pływalni.
Największa inwestycja Polski Ludowej na Warmii i Mazurach. Olsztyńskie Zakłady Opon Samochodowych, czyli dawny OZUS, należy dzisiaj do koncernu Michelin, a wcześniej należał do Stomilu. I jest to największa fabryka zakładów produkcyjnych w, regi- w regionie. Samą budowę pod patronatem Związku Młodzieży Socjalistycznej rozpoczęto w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku i po trzech latach, dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, z udziałem Władysława Gomułki <coughs> następ-, nastąpiło oficjalne otwarcie Olsztyńskich Zakładów Opon Samochodowych. Przed tą uroczystością prowadząca do fabryki ulica Kołobrzeska pokryta została dywanikiem asfaltowym, co wywołało przez lata irytację mieszkańców. No i miasto przybrało odświętny wygląd. Gmachy administracyjne, domy mieszkaniowe i place przystrojono flagami biało-czerwonymi i czerwonymi. I ukazało się też specjalne wydanie Głosu Olsztyńskiego, które zostało poświęcone tej fabryce i i uroczystością otwarcia. I fabryka ta zatrudniała ponad trzy tysiące pracowników i początkowo dla trzydziestu siedmiu procent z nich Olsztyn był miejscem stałego zameldowania. Większość wywodziła się z podolsztyńskich wsi, nawet z województw y, sąsiadujących z olsztyńskim. Fabryka była oczkiem w głowie władz lokalnych jako silny oddział klasy robotniczej. I dla przykładu w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku została gospodarzem centralnych uroczystości Dnia Chemika. Członkowie P Z P R z fabryki jako pierwsi w województwie w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku otrzymali nowe legitymacje partyjne, nie tylko w mieście, ale i w województwie. Liczyła pięciuset osiemdziesięciu dwóch członków i kandydatów, co przekraczało średnią upartyjnienia w zakładach przemysłowych.
Ważne miejsce na mapie przemysłowej Olsztyna zajmowali drukarze. Jakkolwiek w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Olsztyńskie Zakłady Graficzne były przedsiębiorstwem niewielkim, a jednak po wybudowaniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku nowej drukarni stały się miejscem pracy ponad czterystu osiemdziesięciu osób, w tym około stu osiemdziesięciu zdobywało zawód drukarza. Nowoczesne maszyny i urządzenia do, do produkcji prasy nie były jednak do końca wykorzystane.
Znanymi osobami, które urodziły się w czasach P R L u są Izabela Trojanowska, Włodzimierz Kowalewski, Bronisław Wildstein oraz Kazimierz Rakowiecki. Zespołami, które powstały w czasach P R L u są Czerwony Tulipan oraz Kaczki z Nowej Paczki. Jak wspomina Pani życie w P R L u?
Właściwie wtedy byłam dzieckiem w podstawówce i to, co najbardziej tak mi się utrwaliło, to rzeczywiście nie do pomyślenia jest dzisiaj, że jakiś tam brak papieru toaletowego, czy cukru, czy, czy masła. Ale też pamiętam, że zawsze z koleżankami stałyśmy w kolejkach i to zwykle kilka rundek, że tak powiem, trzeba było obracać, więc życie towarzyskie, można by powiedzieć, że, że kwitło, także spędzałyśmy dość fajnie czas. I była taka satysfakcja, że tam zdobyłam dla rodziny masło, to na pewno była jakaś przyjemność, ale generalnie pamiętam też kartki, że rodzice wymieniali pewne kartki z sąsiadami na przykład, bo nie palili, no to wymieniali papierosy na czekoladę i wtedy jakby była możliwość, żeby było więcej tej czekolady w domu, bo wiadomo, że te limity były bardzo małe. Nie pamiętam tego dokładnie, pewnie spodziewam się, że z dwie czekolady w miesiącu, także niedużo tych słodyczy. I to takie dziecięce wspomnienia, bo trudno mi powiedzieć, jak to odbierali rodzice czy dorośli.
Dobrze, a czy trudno było dostać się na studia?
To już było znacznie później i właściwie w tym okresie już potem zaczynał się przełom taki polityczny, także nie było to ściśle w P R L-u, ale mm, uważam w ogóle, że w tamtych czasach, tak jak wspominam podstawówkę, liceum, to mm, myślę, że bardzo dużo od nas wymagano, że nie było do pomyślenia, żeby ktoś przyszedł nieprzygotowany na lekcję. Też jeżeli chodzi o strój, to na pewno, no niestety, nie było, że można ubrać się nieprzyzwoicie do szkoły. Jakoś bardzo trzeba było na to uważać, nie można się było malować. Także wydaje mi się, że te reguły były bardzo ostre. I też bardzo wspominam to ogromne wymagania. Naprawdę, że, że, że wszyscy nauczyciele bardzo poważnie, śmiertelnie poważnie traktowali te swoje lekcje. Raczej było niewielu takich, gdzie, gdzie było więcej takiego żartu czy takiego podejścia ludzkiego, powiedziałabym.
Dobrze.
Jakie miejsca rozrywki najczęściej Pani wspomina?
Tak jak mówiłam, w tym takim młodszym wieku to trudno mi mówić o jakichś tam imprezach i takich salach, nie wiem, dyskotekowych, tanecznych. Na pewno młodzież w jakiś tam sposób, myślę, starsza, to znajdowała sobie odskocznię od tego P R L-u i wiem, że zdobywali płyty na przykład winylowe z zespołami tam z Europy i, i, i gdzieś tam w domach robili takie domówki, gdzie, gdzie słuchali tej muzyki zachodniej, bo jej nie było w radio czy, czy w telewizji. Natomiast ja bardzo miło wspominam to, że interesowałam się tańcem towarzyskim i w hali Urania były co roku europejskie albo światowe nawet turnieje tańca. I to był dla mnie inny świat. Naprawdę przyjeżdżali ludzie z całego świata. Wtedy w Olsztynie była taka formacja, grupa Mirage, bardzo na wysokim poziomie i Olsztyn był taką stolicą światową tańca, więc tam się siadało czasem naprawdę na w weekend trzy dni i oglądało te pary z całego świata i przy tej szarzyźnie P R L-u to było niesamowite, że to, wiecie, jakieś stroje, przebrania, tańce i ludzie, którzy tam nawet mówili w innych językach, to tego się nie słyszało przecież na co dzień. No i to jeszcze pytaliście mnie o te dożynki, to dość pamiętam, bo rzeczywiście miał tak być, że jakiś tam pierwszy sekretarz, najwyższy polityk miał przyjechać do Olsztyna i pamiętam, że na pewno ze szkoły normalnie byliśmy zabierani do tego parku, dzisiaj Kusocińskiego, żeby porządkować ten park, nie wiem, sadzić jakieś drzewka, no po prostu ludzie z pracy też byli zwalniani, żeby na przykład na pół dnia iść i zrobić ten czyn społeczny w tym parku, bo cały ten teren miał być potem taki, taką wizytówką na te dożynki. Także no jest to pewna egzotyka dla nas teraz, to już w ogóle nie, nie, nieznajome rzeczy, ale, ale rzeczywiście te wspomnienia zostały. To wszystko już.
O Warmio, moja miła, ale się roztańczyła, ale się rozszalała. O Warmio, moja mała, o Warmio, moja zgrabna, sąsiedzi z Jedwabna, sąsiedzi z Mrągowa stają z nami na głowach.
Nasi rodzice urodzili się i wychowali w czasach P R L-u.
Magda!
Już?
E, w czas... W czasach.
Jak się żyło i co wtedy robiło, znamy z ich opowieści.
<laughs>
A Karol, o Karol, a Karol przed nas. Ej, ciekawostką się, tak?
Nie kręć.
Kurczę!
Już koniec.